Jakiś czas temu pytałam, czy jesteście zainteresowane tematem ćwiczeń fizycznych, aktywności fizycznej. Odpowiedzi były na tak. Oczywiście najwięcej zainteresowania i niepokoju budzą części naszego ciała od pępka w dół. No to są te części trudne. Tutaj często pojawia się celulit, mówimy o udach, mówimy o pośladkach, mówimy o bryczesach. Pojawiają się tutaj też obrzęki, jeżeli chodzi o nogi. Dzisiaj chcę Wam pokazać proste bardzo ćwiczenia na jedną nogę, na drugą nogę, wykonywane za pomocą gum. Ja mam gumy materiałowe, wtedy kiedy ćwiczymy w krótkich spodenkach, i mam gumy z typowej gumy, kiedy ćwiczymy w długich leginsach. Na każdą nogę tylko dwie minuty. Jeżeli będziesz robiła codziennie, będziesz robiła co drugi dzień, efekt będzie. Uwierz mi, sprawdzone.